Kamińska Beata. Wejrzyj. Panie mój, wejrzyj tam, gdzie potrzeby są największe, tam, gdzie ludzie na kolanach Cię wołają, gdzie morze łez nie może ugasić pożaru, gdzie powodzianie z bezradności ręce załamują. Wejrzyj na głód panujący na świecie. Nakarm ich, Panie, nadzieją i miłością. Postaw im ludzi na drodze, którzy pomogą. Obdarzą żywym chlebem, a nie tylko litością. Spójrz na tych, co nie chcą już żyć, co tylko ostatnią drogę widzą. Niech połączy ich z Tobą miłosierdzia nić i od złych myśli niech się odwrócą. Na każdego, kto pragnie czystej miłości, bezwarunkowej, jedynej takiej, wejrzyj, Boże, i wlej ocean wolności. Wyciągnij z bezradności czarnej. Kamińska Beata.